No i cześć, ja was witam wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie z tej strony Kirox. Znajdujemy się na serwerze Jasia, czyli jasmc.pl. Dzisiaj zagramy sobie troszeczkę arenek na Lucky Blockach. Pokażę wam, jak mniej więcej prezentuje się ten tryb i pokażę wam, jak moje suty... Nie ważne.
USA, you were born to rage, so come on!
No i dobrze, ludziska, znajdujemy się na arence. Słuchajcie, jeżeli ktoś nie wie, co to są Lucky Blocki, są to takie bloczki, które dają nam randomowe, tak? Randomowe, czyli losowe itemki. Słuchajcie, można wylecieć na przykład kowadło na ryj, może nam wylecieć, nie wiem, na przykład jakiś dobry item typu, nie wiem, diamentowy mieczyk czy coś takiego, TNT na przykład. O, widzimy teraz, dostaliśmy złoto, tutaj jakieś pumpkiny, jakieś inne duper, ale słuchajcie, witam wszystkich serdecznie. Mam nadzieję, że część z was wie, o co chodzi w tym trybie, że nie będziecie mi mieli za złe, że nie gram teraz na Craft Gamesach, że chciałem sobie zrobić odskocznię od troszeczkę innych serwerów. Poza tym mówiliście też w komentarzach, żebym tutaj zagrał na jakimś innym serwerze. Także jasmc, jasmc serwer, który chyba jest właśnie dobry pod względem tych takich minigier... Padłem. Pod względem minigierek takich innych od na przykład craftgames, tak? Słuchajcie, tutaj widzimy jakieś tutaj duże zombie, jakiś gast, jakiś tutaj horda zombiaków na nas raszuje. Krowa na przykład, Lucky Cow tak zwany, Lucky Cow, ale gimbus ze mnie, nie? <laughs> Że jak na razie nie wypadło nam nic tutaj porządnego. Słuchajcie, do około... Wow, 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 co za itemy. Do około, powiem wam, mamy około 3 czy 2 minuty czasu, aby uzbierać itemki. I po tym czasie jest PvP, tak? I później się klepiemy z innymi graczami, kto wygra, dostaje jakieś tam coinsy czy jakieś coś takiego. Powiem wam, że chyba jeszcze nigdy nie udało mi się tutaj wygrać, może dlatego, że troszeczkę na live'ach grałem, wiadomo, nie było takiego jakiegoś mega skupienia. Słuchajcie, powiedzieliśmy sobie tutaj z innej stronki. Szybko, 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 wrzućmy itemki. No i padliśmy, dobrze. Nie straciliśmy tych itemków, które włożyliśmy do Ender Chesta. To jest właśnie dobra taktyka, słuchajcie, jeżeli chcecie tutaj zachować swoje itemki, nie się boicie, że padniecie, tak, przed jeszcze PvP. Wow, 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 czekajcie, czekajcie. Chowamy to szybko, bo to jest naprawdę bardzo dobre, to się nam mega przyda później. Jak na razie nie. Na razie nie opłaca się tego zakładać, bo może ktoś na nas wylać lawę, chociaż nie wiem, czy to poprawili, słuchajcie, bo z Lucky Blocków można było dostać lawę i wodę, tak? I na przykład jeżeli komuś tam się coś nie podoba, może jemu <laughs> wylać lawę na... Dostaliśmy diamentowy blok, możemy go sobie wykopać później. Wow, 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 zombie, zostaw mnie, stary, ja nic tobie nie zrobiłem, ja nie chciałem tutaj tobie tego z twoim chłopa, <laughs> nieważne. Gdzie te gasty wydają takie bardzo głośne dźwięki, to czasami jak sobie siedzę, tak, sobie siedzę i usłyszę ten dźwięk gasta, to po prostu myślę, o kurde, co ja za stronę włączę, a to jednak gast, to jednak Minecraft. Nieważne.
Że te zombie tutaj, też Witcher za nami biega. Słuchajcie, postarajmy się dostać do tej skrzyneczki. 3 sekundy zostało do PvP. Musimy szybko się pozbierać, bo zaraz jak padniemy, to będzie po nas. Oby nie, oby fucking nie. Patrzcie, tutaj do nas już biegnie, leci gaz tutaj. Szybko bierzemy wszystkie itemki, wszystkie, wszystkie, wszyściutkie. Zakładamy buty, zakładamy hełm, zakładamy to. Tutaj szybko. Fuck, nie! Trzeba się najeść, słuchajcie ludzie, trzeba się najeść. Tutaj weźmy sobie tego marchewkę. Nie bijemy się z zombiakami, bo one nam za dużo będą biły. Tutaj mamy pierwszego przeciwnika naszego. Czy to będzie nasza pierwsza ofiara? Czy uda nam się go zabić? Czy uda nam się? Halo, proszę pana, proszę nie uciekać, proszę nie bić tych zombie. I po nim, jest po nim. Ładnie, ładnie, ładnie. Tutaj uciekamy, uciekamy na spokojnie, stary, na spokojnie, Daniel. Nie denerwuj się, <clears throat> to jest tylko gra. Powiem wam, że się nie opłaca później tych lucky bloków rozwalać. Jeżeli macie kill off, to opłaca się tutaj te diamenty, które z lucky bloków wypadają, tutaj wykopywać. I <clears throat> jeżeli uda wam się zrobić jakiś tutaj porządny set czy coś takiego, to później naprawdę będziecie koksili i tak dalej. Patrzcie, jeżeli jesteśmy za daleko i nie idziemy w stronę spawnu, to po prostu gra nas chce tutaj zmusić, tak? Czyli zabiera nam głód co jakiś tam czas i ja może jednak pójdę na ten spawn, zjem sobie tutaj rybę, zjem sobie śledzia <laughs> i lecimy, lecimy na spokojnie. Tutaj nie ma żadnego wejścia, musimy iść okrężną drogą i znowu nam zabiera głód. Znaczy głód mamy, tak, jesteśmy głodni. Na spokojnie, stary, na spokojnie. Zostało 5 walczących graczy. Tak, dobrze mówię, czy 6? Chociaż nie jestem pewien. Słuchajcie, jeżeli chcecie więcej takich odcinków z takich minigierek, na przykład serwera jasmc, na przykład innego serwera, który ma naprawdę bardzo fajne minigierki i przyjemne, no please, nie, no please, nie, ziomek, czekajcie, czy mamy enderperłę? Mamy enderperłę, jesteśmy w domu! Jesteśmy, kurde, w domu. Czy oby na pewno? Zostaw mnie. Jest! Jaki fuks! O, jeszcze mamy tę klatę. Fajnie, naprawdę bardzo fajnie, powiem wam. Udało nam się tutaj uciec od zębiaka. Czekajcie, naprawdę lepiej pójść na ten spawn. No i znowu straciliśmy <clears throat> głód tutaj. Jesteśmy głodni. Starajmy się tutaj dostać na to taką dziwną drogą, jakimiś takimi jumpami, jakimiś tymi innymi. Słuchajcie, ja sobie zrobię tutaj jakiegoś SS-a. <laughs> Taki będę przebiegły, a taki będę przebiegły, zrobię sobie SS-a. A wy nie możecie. Nie no, żartuję sobie oczywiście. Sorry ogółem, że nie mam shaderków i tak dalej, i tak dalej. Generalnie jeżeli chciałem wbić na serwer Jasia, z shaderkami... What the fuck? Na serwer Jasia z shaderkami to po prostu nie pozwalało mi, tak? Po prostu wywalało mi Minecrafta nie wiadomo z jakiej przyczyny po prostu. Po prostu, po prostu. <laughs> Weźmy sobie tutaj jakieś świnki. Wow, czy to... A tu można się zamieniać. Czekajcie, zabijmy go. Nie ma tutaj sensu tutaj jakoś trzymać ich. Czekajcie, czy są tutaj jacyś nasi przeciwnicy? Jak na razie widzę, że tutaj koło spawna nikt się nie kręci, więc jesteśmy spokojni. Zostało dwóch, czyli my i jeszcze jeden człowiek, więc...
Postarajmy się wygrać tą arenkę. Czekajcie, bo tutaj jest kompas, tak, jest kompas. A, bo to jest pozycja spawnu. Dobra, no to poczekajmy, aż przyjdzie. Fuck. Aż przyjdzie tutaj do nas przeciwnik. Mamy Optifine'a, więc możemy sobie przybliżać. Więc tutaj nie będzie też jakiegoś większego problemu. Chodźcie, jeszcze zobaczymy, czy mamy coś w skrzyni, jakiś kill-off, bo zawsze jeżeli moglibyśmy wykopać tutaj... Mamy kill-off, mamy kill-off. Wykopmy sobie diamentowy blok, będzie ładnie, naprawdę będzie bardzo fajnie, jak sobie skraftujemy całą zbroję, albo przynajmniej mieczyk diamentowy, bo wtedy wiadomo, jak walniemy takiego typka, to po prostu on się z bólu zesra. Nieważne. Wow, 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 co się dzieje? Z łuku dostałem. Tak, jest typek, jest człowiek. Słuchajcie, what the fuck, ja się troszeczkę dyga, ja się troszeczkę cykam tutaj. Dobra, wbijamy na niego kolanami na ryj, siarczystymi kolanami na ryj i wygraliśmy rękę, ja nie wierzę. Po prostu wygraliśmy, to było piękne, po prostu, to było piękne. No nie wiem, wy chyba widzimy się na kolejnej arenie, jeżeli to nie trwało jakoś mega długo. No i dobrze, ludziska, znajdujemy się na kolejnej arence, słuchajcie. Postarajmy się tutaj znowu wygrać arenkę. Nie wiem, czy to naprawdę, nie wiem, nic nie dostałem chyba, żadnego tam, bo jak się orientuję, jak wyjdziecie ze spawnu, what the fuck, man? Jak wyjdziecie ze spawnu, to w sensie ze spawnu, jak w lobby jesteście, to możecie po prostu tam coinsy sprawić, tak zwane kebaby, tak? Nie wiem, naprawdę nie wiem, o co chodzi z tymi kebabami. Może to po prostu jest jakiś zamiennik coinsów, tak? No bo nie inaczej. Słuchajcie, jest nas troszeczkę mniej, więc arenka też nie będzie trwała jakoś mega długo i tak dalej, i tak dalej. Generalnie chciałbym was wszystkich tutaj... Co to jest? Surprise, motherfucker, co? Hola, hola, to moja działka. <laughs> Dobra. Jeżeli ktoś jest chętny, to możecie wpadać na mojego Twitcha, na mojego Facebooka, którego też znajdziecie w opisie. Naprawdę, ludzie, patrzcie ten opis, bo tam to wszystko, co tam się znajduje, to po prostu jest bogactwo. Czekajcie, zawsze jedzenie, zawsze jak mamy jakieś jedzenie, to jest dobrze. Wkładajmy tutaj wszystko. No i tutaj dostaliśmy złoto, tutaj jakiś ender chest, możemy sobie postawić, tutaj drugi. Czekajcie, bo ender perły mamy, ender perły naprawdę bardzo są przydatne tutaj. Kolejny obsydian, włóżmy sobie go, bo może uda nam się jakoś zabudować. No nie wiem, silverfish, oh my god, man. Zostaw mnie, stary. Ja nie lubię tego silverfisha. Wow, czy ja dostałem damage, czy po prostu... Czekajcie, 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 schowajmy wszystko, co jest ważne. Koks! Czekajcie, koksa mamy, czekajcie, dajmy im się zabić, niech nas zabije. Dobrze, zabiliśmy, znaczy padliśmy. Idziemy, właściwie, widzicie, tutaj są takie szkielety, które... Wow, jaki dźwięk. Są szkielety, które strzelają w nas flame strzałami, czyli ognistymi strzałami. No i niestety, niestety dużo damage'a nam zadawają. Jeszcze nas podpalają. Dobra, dobra, dobra. Czy mamy jakiś kill-off? Mamy kill-off. A miecza dalej nie mamy. O kurde, ale dostałem. Dobra, szybko, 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 stary, szybko! Mamy dobre w miarę itemki. Zawsze jakaś ender perła. Schowajmy tutaj wszystko. Mam nadzieję, że... Tak, padnijmy, padnijmy, jak najszybciej padnijmy, bo żeby nam się HP na przykład zrestartowało, czy tam zresetowało.
Dobra, idziemy na lucky bloki. Bierzemy sobie lucky bloki. No właśnie, już jakieś tutaj złoto, tutaj <laughs> kwiatek, okej, można zawsze kwiatek dostać. Dobra, już postarajmy się tutaj uzbroić jakiś tutaj kilof, jeżeli w razie potrzeby, tak? O, mamy spodnie. Dobra, idziemy, idziemy na spokojnie, na spokojnie. Dobra, mamy blok diamentowy, więc jest pięknie, naprawdę jest bardzo pięknie. Mamy tutaj naszą skrzynkę. Na pewno najbardziej się nam opłaca na ten moment wziąć sobie koksa, bo jakby inaczej. Czekajcie, wow, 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 wow. Dobra, jakieś jedzonko i lecimy, lecimy gdzieś tam daleko od spawna, żeby sobie wybudować sobie tutaj żelazo, fajnie. Crafting, tak, żebyśmy mogli... Uuu. Czekajcie, on chyba nie ogarnia, że jest tutaj, że my tutaj jesteśmy, więc postaramy... Czy mamy jakieś drewno? Skąd mamy wziąć drewno, ludzie? Cholera, na tyle jeszcze nie ogarniam tej giereczki, żeby wiedzieć, skąd mamy wziąć drewno tutaj. Ale postarajmy się tutaj lucky bloki rozwalić i będzie... Wow, no nie będzie pięknie, tak jak myślałem, no. Dobra, nie wiem, czy się opłaca jeść koksa, chyba raczej nie. Na ile to mamy? Oh my god, na 13 sekund jeszcze. Fuck, to będzie słabe, to będzie słabe. W każdym razie 4 graczy zostało. Wow, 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 no i padliśmy. No i tyle po prostu. Tyle. Znowu mi szczęście nie dopisało. Życie nie ma sensu, mój skin małpy jest dziwny strasznie. Ma bardzo dziwną twarz i tak dalej, i tak dalej. Co? No i dobrze, ludziska, ja wam bardzo, ale to bardzo dziękuję za uwagę, za oglądanie dzisiejszego odcinka, za to, że dotrwaliście do końca tego odcinka i mam nadzieję, że wam się odcinek oczywiście podobał, jeżeli chcecie więcej, to możecie oczywiście mi to napisać w komentarzach, możecie dać IP serwera, tylko żeby to był jakiś większy serwer, żeby wiadomo, żeby nie grało 10 osób, czy nie wiem, 15, tylko żeby grało ze 400, 500, tak jak na serwerze na przykład Jasia. Słuchajcie, ja wam bardzo dziękuję za uwagę, trzymajcie się ciepło, widzimy się w kolejnych odcinkach i piąteczka dla was.